Siemka, elo, witam was w piątek, gdzie piątek, w poniedziałek, w pół do ósmej. Właśnie rozładowałem w słopie, maszynkę zrzuciłem i teraz jadę na załadunek. Na załadunek mamy dwieście siedemdziesiąt pięć kilometrów. To jest gdzieś okolice Hanoweru, to znaczy dalej tam, nie? Dwójeczką gdzieś przy dwójeczce. No i stamtąd gdzieś pod Norymbergię, tak jak wam już coś opowiadałem, ale jak to rzeczywiście będzie, jak to wszystko się ułoży, jakie są rzeczywiste plany, dowiemy się dopiero jak już tak daleko będzie, bo to się potrafi zmienić wszystko w ciągu pięciu minut. Ja na razie śmigam, no i zobaczymy, co nam czas przyniesie. Siemanko, mamy załadowane, załadowane mamy, jedziemy gdzieś między Norymbergią a Heilbronnem. Gdzieś na szóstce to ma być. dziewięćdziesiąt jeden mi się wydaje kod pocztowy. Tak wygląda to z tyłu, tu tak. Tak wygląda. Mamy dwa dziewięćdziesiąt szeroko. No i ciśniemy czterysta sześć kilometrów do celu, ale dzisiaj ujedziemy cztery i pół, jeszcze cztery godzinki niecałe. No i to wszystko, nie? Oby droga jakoś poszła, tak myślę, jakbym te trzysta kilometrów zrobił, trzysta dwadzieścia by było optymalnie, wiesz? To by było nie najgorzej, nie? Na razie jedziemy trzydziestką trójką do czterdziestki czwórki. Tam później mi się wydaje na siódemkę wskakujemy, siódemką mi się wydaje do szóstki i tam szóstką kawałek do góry.
Siema, witam was we wtorek z rana. Tak jak wam mówiłem, rozładunek miałem tutaj na szósteczce przed Norymbergiem. Dojechałem tutaj, było za piętnaście ósma. I co stoję, jest za piętnaście dziewiąta, już każą czekać, nie? Najgorsze jest to, że ja mam dwieście pięćdziesiąt kilometrów stąd załadunek dzisiaj, na, do trzynastej muszę tam być, no może być lipa, ale co ja zrobię, nie? Na razie stoję, widzisz, jak wygląda, tu jest wjazd, no tam coś budują nowego, no a ja stoję i czekam, nie wiem, musiał zaraz do nich zadzwonić i im powiedzieć, że stoję i czekam i czekam. To też zejdzie się na rozładunku na pewno za dwie godziny, półtorej może godzina, zależy jak bardzo są przygotowani, nie?
No i co, mordeczki, mamy to zdjęte, nie? <laughs> Jest za piętnaście dwunasta, a już jadę od dwudziestu pięciu minut. O, zaczęli zrzucać, wam powiem, było, ja wiem, która była. Za dziesięć dziesiąta, jak wzięli się za robotę. I dwie godziny zeszły się prawie, półtorej. No i lecę, lecę na załadunek, mamy na załadunek jeszcze sto dziewięćdziesiąt trzy kilometry. I będziemy widzieć, jak to po drodze będzie. Szósteczką lecimy w stronę Stuttgartu na osiemdziesiątkę jedynkę i później tam w stronę Szwajcarii.
Będziemy widzieć, jak to nam dróżka pójdzie i co to w ogóle będzie do ładowania, nie? Dużo nie ma, niby cztery metry. No ale wysoko, trzy czterdzieści chyba. No ale zobaczymy, na razie lecimy. Na razie dróżka idzie gitarka, nie? Bez żadnych jakichś tam ekscesów. Siema, elo, witam was serdecznie w środę, siódma rano. Patrzcie, jaka pogoda, pięknie. Słoneczko wstaje. Jesteśmy właśnie na ósemce, czterdzieści kilometrów, może trzydzieści już od Augsburga. Jedziemy na załadunek, rozładunek. Wczoraj załad-, roz-, wczoraj załadowałem, powiem wam, kurde, głupi wjazd był. Taki ciasny dosyć, ale za to fajny załadunek. czterdzieści minut i tyle nas widzieli. No, stałem wczoraj korku, nie, taki nie nagrywałem, bo tak zły byłem. Ponad godzinę wypadek gdzieś był. Odstałem ponad godzinę, przez godzinę zrobiłem ze trzy cztery kilometry może. Przed Stuttgartem, no i ujechałem, powiem wam, na równe trzynaście godzin prawie, dwanaście pięćdziesiąt pięć stanąłem. No i mam jeszcze do celu trzydzieści dziewięć kilometrów. Załadunek już dostałem. Też coś wysokiego ładujemy, ale nie szeroko chyba, bynajmniej nie piszę nic. No gdzieś tam sto pięćdziesiąt kilometrów podlotu będzie. No ale to jeszcze zobaczymy, na razie to musimy zrzucić, żeby to jakoś fajnie było, nie? Fajnie, po lekku jadę, mam może cztery tony załadowane. Wszystkie górki moje. <laughs> Co mamy to zdjęte, mamy to zdjęte. Idziemy teraz sto sześćdziesiąt kilometrów podlotu. Gdzieś okolice Norymbergi. Będziemy jechać, wam powiem, dwójeczką, gdzieś tam do trójki, do siedemdziesiątki dwójki jakoś. Na trójkę i to gdzieś przy trójce jest. Poszło z gładka, yy, z płatka, gładko. Heh, rozładowanie, powiem wam. Całkiem romantycznie. Tyle, że firma wielka, oj, oj. I nic, zaraz test, zakaz nagrywania, zakaz filmowania, zakaz robienia zdjęć, siku, papierosów, zakaz wszystkiego, nie? Dobra, teraz cisnę i będziemy widzieć, co nam czas pokaże, nie? Bye. Siema mordeczki, witam was, jest już czwartek dzisiaj, wpół do jedenastej. Wam powiem tyle, co się nadenerwowałem, to sobie nie umiecie wyobrazić, nie? Przyjechałem tu, rozładunek o siódmej miał być. Zaczęli pierwszego zrzucać, kran przyjechał o ósmej. Mówię wam, auto jedno przede mną rzucili, trwało im, zajęło im to ponad dwie godziny, trzy prawie. No, firma nie z tej ziemi, nie? No ja nie wiem, śmiać się czy płakać, no nic. Idziemy teraz na załadunek podlotu, mamy pięćdziesiąt siedem kilometrów i będziemy widzieć. O, patrz jaka chałupa. Wow. To trzeba mieć kasę i klasę. Ej, jesteśmy na miejscu.
Widzisz to? Widzisz? Widzisz to wszystko? O, tam musimy wjechać, nie? Do hali cofnąć. Tak już stąd jechałem. Zobaczymy, ale raczej się uda.
Ty, załadowane jest, nie? Wjazd to był chyba najmniejszy problem w tym wszystkim. Problem był... A, ta maszyna, ta na styk wszystko, nie? Oni tam znowu wszystko obliczyli. No nic, ale ja mam załadowane, co jest tym najlepsze wszystkim. I lecimy. Bajo. Siema, witam was w piątek już. Już albo dopiero. Jak wam wspominałem, jak wiecie, w weekend mnie w domu nie było. Nie, nagrywa, nie nagrywałem wczoraj, bo no, nie byłem w dobrym humorze. Okazało się, że ten weekend mnie też nie ma, nie? Dzisiaj jadę teraz naczepę zmienić, przepiąć się. I później w okolicy Drezna, tam w kierunku Drezna jadę. Szczęśliwy z tego powodu nie jestem, już wam od razu mówię. Jestem zły jak cholera. Bo no do domu chcę, nie? A nie wiecznie w trasie. Ale powód dlaczego, co, dlaczego taki powód, co jest powodem tego wszystkiego, to to, że kierowcy są chorzy. pięć, sześć aut jeździ z czternastu, czy siedem aut. Reszta stoi, nie? Do tego jeden tam się ala zwolnił i takie tam z, z bajery, nie? Mówię wam katastrofa. Patrz na tą górkę, czternaście procent w dół. Ja wam pokażę tą trasę, którą wczoraj jechałem, a teraz zjeżdżam, patrz. Dziś to jest dziesięć aż.
Das Tempolimit ist zwei Stundenkilometer.
Niezłe jaja, co? A zobacz na temperaturę. Zaraz ci pokażę, bo tutaj teraz zakręt jest. Zaraz ci pokażę. Patrz. Koła boksują, nie? Popatrz, ile stopni mamy. Jeden stopień jest. <laughs> Nieźle.
No i co, mordy? Załadowane. Jedziemy, <laughs> no, jedziemy, stoimy właśnie w korku. Nie? Na osiemdziesiątce jedynce. Jak mogłoby być inaczej?
Tu z przodu jedzie kolega.
Sie nähern sich einem Stau.
Mamy dwie maszyny po trzy dwadzieścia szeroko. I to idzie, powiem wam, między Dreznem a Chemnitz, nie? No. Rozładunek w poniedziałek, czyli tak jak wam wcześniej mówiłem, weekend poza domem. Oj, powiem wam, były przeboje z tym maszyną, co ładowaliśmy, bo dostałem naczepkę, która troszkę za mała była i nie pasowała ta maszyna za bardzo. Mogłem dźwignąć dach do góry, nie było problemu, tyle że ci tam wyjazd mieli. Trzeba było po, po, po takim jakby tunelu, w takim tunelu przejechać. No i tam było za cienko. A dlaczego to wszystko? Bo na niskopodłoziówkę zapomnieli pozwolenia załatwić. Załatwili na wszystkie naczepy, tylko nie na niskopodłoziówkę. No ale nie mój problem, jest załadowana maszyna i to jest najważniejsze, nie? Pomału się toczymy i dobrze jest. O, miecie się zepsuł. No ale nie ma lipy. No, ja jeszcze godzinkę pojadę i koniec. I resztę w nocy kawałek i później w poniedziałek nad ranem. Ale to jeszcze zobaczymy. Na razie próbujemy ten korek jakoś przejechać. Nie? Wypadek znowu. Powiem wam, wypadk, wypadki za wypadkami, nie? Ludzie za bardzo są... Yy, za bardzo są, tak jak to się mówi... No robią różne rzeczy i tylko nie to co trzeba. O, patrz, jedzie od nas ziomek po drugiej uli- stronie ulicy. Widziałeś? Siema mordy! Jak widzicie, jedziemy druga w sobotę z rana. No i pomału jakoś ciśniemy. O, czekać, telefon, czekaj. To jakoś ciśniemy, nie? Jak dojadę na... Do szóstej będziemy jechać, to jak dojadę, to się do was odezwę. O, szósta prawie. Za dziesięć szósta. Stoimy na parkingu. sto trzy kilometry od celu, nie? No, ja się teraz położę na chwilę i później... Oj, światło zgasło i później się będziemy widzieć. Właśnie jesteśmy pod prysznicami. To jest Hirschberg, stacja benzynowa. No i pokażę wam prysznice, jak wyglądają, nie? Widzisz? Wiesz, jeden prysznic, drugi, pralkę. Tak to wygląda, nie?
I nawet tutaj kibelek jest. Będę się teraz kąpać i później.